Od kępa chwastów na polnej drodze. To, co jest za moimi plecami, to jest chwastnica jednostronna. Uciążliwa roślina towarzysząca w uprawach roślin okopowych, ale i warzywnych. Jak będziecie na spacerach w najbliższym czasie, przyjrzyjcie się tej roślinie, bo znajdziecie bardzo ciekawy grzyb, patogen chwastnicy jednostronnej. To, co widzicie tutaj, te takie narośla, to jest zmiana patologiczna powodowana przez gatunek Ustilago trichophora. Jeden z gatunków głowni. Po pewnym czasie te narośla zaczną kruszeć i wydobędzie się z nich czarny, pylisty pył z zarodnikami przetrwalnikowymi. Ponad dwadzieścia lat temu badałem, co się dzieje z populacją chwastnicy jednostronnej w momencie, gdy ten grzyb wystąpi. Co się okazało? Że rośliny chore wytwarzały mniejszą liczbę nasion i te nasiona w dużo mniejszej liczbie kiełkowały niż z roślin zdrowych. I miałem takie jedno stanowisko, gdzie przez trzy lata obserwowałem, co się będzie działo z populacją chwastnicy jednostronnej i ta populacja się wycofała z tego miejsca. To jest przykład naturalnej metody, z którą próbują naukowcy się zmierzyć i próbują wprowadzić to do handlu. Tak zwane mykoherbicydy. Brzmi to fantastycznie, bo to jest preparat biologiczny, natomiast okazuje się, że w laboratorium preparaty działają, natomiast w terenie jest taki duży opór środowiska, który powoduje, że grzyby pato-, patogeniczne dla tak zwanych chwastów wcale nie muszą działać tak skutecznie jak w laboratorium. Natomiast jest to bardzo fajna ciekawostka przyrodnicza. Tak zwane chwasty mają też swoje patogeny.